Oto pięć korzyści auta w leasingu, które powinieneś znać. Po pierwsze, niższa miesięczna rata. Leasing tej samej kwoty zwykle daje niższą ratę niż kredyt samochodowy przy podobnych założeniach. Po drugie, korzyści podatkowe dla firm. W leasingu operacyjnym ratę w całości możesz zaliczyć do kosztów uzyskania przychodu, a V A T możesz odliczać. Przeważnie pięćdziesiąt albo sto procent w zależności od rodzaju pojazdu oraz rozliczenia kilometrówki. Po trzecie, zdolność i historia w B I K. Leasing nie jest kredytem gotówkowym. Banki patrzą głównie na ratę, czyli na obciążenie miesięczne, nie na pełny kapitał, jak przy kredycie. Leasing nie jest więc traktowany jak zobowiązanie kredytowe i nie zawsze trafia do B I K. Mniej obciąża Twoją zdolność niż kredyt o tej samej wartości. Po czwarte, gwarancja producenta. Okres leasingu, na przykład trzydziestosześcio bądź czterdziestoośmiomiesięczny, często pokrywa się z pełną gwarancją, tak więc kluczowe naprawy zwykle nie są po Twojej stronie. Po piąte, płynność finansowa. Mniej wydanej gotówki na start i możliwie niska lub zerowa opłata wstępna. Zostawiasz kapitał w firmie lub na inwestycje, zamiast zamrażać je w aucie, które przecież traci na wartości. Chcesz policzyć to indywidualnie? Napisz do mnie, a ja przygotuję dla Ciebie najlepsze rozwiązanie.